Każdy jubileusz, który mamy okazję świętować w Wojewódzkim Domu Kultury, to okazja do spotkań przyjaciół. I w takiej to atmosferze przebiegało ostatnie dwadzieścia lat stowarzyszeń, Stowarzyszeń Przyjaciół e, Pieśni Tańca, Zespołu Pieśni Tańca Bandoska, jak i też przyjaciół e, zespołu, dziewczęcego zespołu Szałamaistek. Pamiętajmy, drodzy Państwo, że te dwadzieścia lat to setki godzin prób, e, chwały, czy też nazwijmy to aplauzu na scenach wielu, wielu miejsc na całym świecie.
Stowarzyszenia powstały po to, by właśnie wspierać działalność tych zespołów, więc można w ten sposób pozyskiwać dodatkowe fundusze na organizowanie wyjazdów, przede wszystkim zagranicznych dla tych zespołów. Mam nadzieję, że przez te wszystkie lata udało się im z powodzeniem i na przyszłe lata tego samego życzę.
Zostaje takie dobre wspomnienie. Wspomnienie, że człowiek coś w życiu zrobił, że komuś pomagał, że wspierał ten zespół, bo przecież jeździłam z tymi ludźmi i na zgrupowania, i na festiwale, przebywałam na koncertach. I po prostu uwielbiałam to wszystko i z, z takim wdziękiem patrzyłam na ten nasz rzeszowski zespół, kiedy występował i w Polsce, i za granicą.